Choć przez większość czasu jest drażliwy, Bete pokazuje tylko, jak gwałtowny i brutalny potrafi być w rzeczywistości, kiedy naprawdę się złości. Kiedy jego wściekłość się przeleje, a Bete ją uwolni, staje się krwiożerczym i bezwzględnym zabójcą, który dokonuje masakr zdolnych zaszczepić terror nawet na mordercach familii Sekhmet i członków familii Thanatos. Chcąc sam położyć kres celowi swego gniewu, Bete powstrzymuje kogokolwiek innego przed próbami konfrontacji ze swoim przeciwnikiem i stania na drodze jego ambicji zemsty na nim, posuwając się nawet do grożenia śmiercią, jeśli to zrobi. Chociaż jest to przydatne w walce, może przynieść efekt przeciwny do zamierzonego, ponieważ Bete ma przyćmiony osąd i nie przejmuje się korzyściami, jakie może przynieść pozostawienie przeciwnika przy życiu, ponieważ wykończył Valettę przed wydobyciem informacji o kluczu do Knossos. Bete, zaakceptowawszy już dawno naukę ojca, że silny panuje nad słabymi i dlatego ma prawo zrobić z drugim, co chce, Bete pamięta o tym i uznaje to za prawdę absolutną. W związku z tym, mimo że nienawidził jej właśnie z tego powodu, przyznał, że Valetta miała prawo zabić Line, posuwając się nawet do uznania jego gniewu za bezpodstawny. Oświadczył jednak również, że właśnie z tego powodu może ją zabić. Będąc wilkołakiem, wycie reprezentuje dla Bete coś bardzo ważnego. Wycie jest dla niego przekleństwem, znakiem, że jest gotowy stawić czoła każdemu wyzwaniu, aby osiągnąć cel, który sobie stawia, niezależnie od tego, jak poważna jest w tej chwili jego sytuacja. Jest to także sposób na wzmocnienie się w obliczu napotykanych przeszkód. Wydaje się również, że wyje po złożeniu ślubowania, prawdopodobnie na znak wypełnienia przysięgi. Z drugiej strony Bete jest okropnym pijakiem i ma tendencję do mówienia za dużo i wyrzucania różnych rzeczy, gdy jest pod wpływem alkoholu. Chociaż zazwyczaj nie przejmuje się tym, jak denerwujące jest jego zachowanie przez resztę czasu, zdaje sobie sprawę, że w tym stanie przesadza, wyrażając przy jednej okazji żal z tego powodu. Wydaje się również, że lubi Hibahitei lub jest w pewnym stopniu przywiązany do baru, ponieważ chodził tam regularnie na drinki od wczesnych lat poszukiwacza przygód.